Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Hipno i witamy się po premierze dodatku e, The Goblins versus. Gnomes e, do Hearthstone Heroes of Warcraft. E, premiera, jak to niestety w grach Blizzarda, podobnie było z World of Warcraft e, ostatnim dodatkiem, podobnie było z Diablo trójeczką. E, premiera niestety w Europie niestety troszeczkę nie wypaliła, była obsuwa właściwie o jeden dzień, można powiedzieć, ale dodatek jest już dostępny e, i z tej okazji oczywiście postanowiłem e, otworzyć dwadzieścia paczek e, nowych, e, nowych kart. Niektórzy lubią to oglądać, ja zresztą też lubię oglądać, e, a nie stać mnie na więcej, więc, e, więc będzie dwadzieścia. Na start, jak widzicie, e, dostajemy e, trzy pakiety, tak, od Blizzarda po prostu i za chwilę się zobaczymy. O, jeszcze dostałem dzisiaj zadanie na dzisiaj. Za chwilę zobaczymy, kupię pozostałe e, osiem, e, siedemnaście pakietów i będziemy się zabierać za otwieranie paczek. Ok, ja już swoje paczki zakupiłem, natomiast zanim przejdziemy do otwierania, chciałem jeszcze tylko o czymś wspomnieć. W sklepie macie do wyboru dwa rodzaje paczek. Jest to Classic, Best for New Players i Goblins versus. Gnomes. Zwracam na to uwagę, żebyście po prostu um, pamiętali o tym, żeby kliknąć odpowiednie pakiety, jak coś kupujecie. Chcecie, chcecie Classic, wybierzcie Classic, chcecie Goblins versus. Gnomes, wybierzcie Goblins versus. Gnomes. Wydaje się to banalne, dla mnie się wydaje strasznie banalne. Niestety po premierze w Stanach Zjednoczonych, która była szybciej, dużo wielu streamerów na streamach normalnie po, wiecie, wzięło sześćdziesiąt paczek, sześćdziesiąt paczek i, i kurczę, kupiło nie, nie te pakiety, co chciała, a za chwilę o nie i płacz i tak dalej, i tak dalej. Także dla mnie to jest czysty debilizm, nie wiem, jak można się tak pomylić, no ale ostrzegam was przed tym. A teraz zabierzmy się do otwierania dwudziestu paczek z nowego dodatku. Zobaczymy, jakie karty mi się trafią. Jak widzicie, nowa animacja, nowy dźwięk. E, Okej, mamy Salty Doga. Ja nie będę wszystkich w sumie kart czytał, co tutaj ciekaw, bardziej ciekawego. Shrinkmeister, fajna karta w Priestie, wydaje mi się, zobaczymy. Na, na razie nie wiadomo właściwie co i jak, bo zobaczymy, jak się meta ukształtuje. Natomiast na pewno ją wypróbuję. Power Mace na pewno wypróbuję w szamanie z mechami. Jak będę miał odpowiednią ilość kart oczywiście. dwadzieścia pakietów wydaje się mało, natomiast każdy pakiet ma pięć kart. Nowych kart w dodatku jest sto dwadzieścia, więc dwadzieścia pakietów to jest sto kart, także nie jest tak źle. Mechwarper, o którym wspominałem w filmie z zapowiedzią. Iron Sensei też mo- może wypróbuję. Co tutaj jeszcze takiego ciekawego? Glaive Zuka wypróbuję na pewno.
E, na pewno Mech Warpera, e, Iron Sensei'a wypróbuję to na, to na bank. E, Fel Cannon właściwie... Hmm. Zobaczymy, chyba, chyba zobaczymy. Wszystkie, na pewno wszystko wypróbuję w międzyczasie. E, będzie na to czas. O, trafiła nam się złota karta Siege Engine. Um, whenever you gain armor with this minion plus one, uh, give this minion plus one attack. Fajna w sumie karta dla Warriora, pięć pięć za pięć many i kiedykolwiek tylko e, na przykład wezmę Armor Up, on dostanie po prostu jeden ataku. Jeśli od Armorsmitha dostanę również. Mm, tutaj jest bardzo fajny neutral, który leczy za osiem, tego czegoś, czegoś takiego jeszcze nie było, żeby neutralna karta leczyła za osiem, także dla klas, które wymagają leczenia, wydaje mi się spoko. E, Target Dummy e, wydaje mi się kompletnie bezsensowną kartą, jest to po prostu inna wersja Wispa. E, chociaż może w jakiejś talii, no różnie to bywa, dziwne karty widzieliśmy już i ta karta dla druida moim zdaniem jest bardzo fajna i też ją wypróbuję. Dalej lecimy. Warto było w sumie troszeczkę przyspieszyć. Nie będę tak właśnie tej każdej karty. Crackle na pewno wypróbuję, ta karta jest overpower moim zdaniem. E, Warbot, szczerze mówiąc nawet nie widziałem tej karty jeszcze, nie wiedziałem, że taka karta jest. E, widzę, że jest niesamowita. E, jeden many dostajemy jeden trzy e, z Enrage'em. Do tego mech, także w mechu Warrior, wiecie, w, de, w deku z mechami dla Warriora na, na pewno, Tinkertown Technician również, również fajna karta. W ogóle w tym dodatku dodali mnóstwo kart, tam, tamten u góry też był naprawdę, naprawdę mocny. W tym dodatku naprawdę dodali dużo fajnych kart. Jak będzie dużo sekretów, to na pewno wypróbuję to. Dla Mage'a na pewno wypróbuję Snowchuggera, bardzo fajny, taka mniejsza wersja w tego Frost Elementala. Boże, Frost Elementala, Water Elementala. <clears throat> Kolejny Mech Warper, więc już mam dwa. Fajnie. Też ciekawi mnie, czy w dwudziestu pakietach trafi mi się jakaś legendarka może. Dawno ogólnie nie miałem legendarki w pakietach, więc fajnie by było. To jest karta, która, którą udało mi się zdobyć na arenie, znaczy zdobyć, którą po prostu wybrałem na arenie i szczerze mówiąc sprawdza się całkiem nieźle. Vayne's Chosen, moim zdaniem bardzo dobra karta. Mamy już jakiegoś stwora na polu, dajemy mu plus, plus dwa ataku, plus cztery życia i jeszcze spell damage, bardzo dobra karta i kolejne dwa. Jeden będzie już na pył, bo mamy teraz już trzy. Ja ogólnie pył też troszeczkę uzbierałem, wystarczająco na legendarkę, także na pewno ten. Mother Bomber, nie lubię kart, które mają za dużo R N G, także, <laughs> także nie, nie. Nie, tutaj ten, w tym pakieciku nic takiego. Dark Bomb może dla Warlocka, a tak to, tak to ogólnie tam nic takiego. Flame Cannon fajna karta, Master for Battle też fajna karta, którą wypróbuję.
Dostajemy tych trzech ludzików z Hero Powera Paladyna i jeden cztery broń, zatrzymany. Jest teraz jeszcze taka karta, która daje naszym tym Silverhand Recruits plus dwa plus dwa, także na pewno jakieś combo deki sobie spróbuję. Dla samego fanu chociażby, wiecie, to nie musi się sprawdzać. O, Epic, Mini Mage, moim zdaniem karta jest tragiczna, <laughs> ale to tylko moje zdanie, dlatego że ma jeden życia. Okej, ma stealth, ale co z tego, że ma stealth, skoro jak tylko się, że tak powiem, pokaże, to już będzie po nim. To szczerze mówiąc, wolałbym już Ogre Magi. Ogre Magi, przypomnę wam, to jest cztery, za cztery many cztery cztery i spell damage plus jeden. Szczerze mówiąc, już bym wolał. Nie podoba mi się ta karta po prostu. Jakoś taka, wydaje mi się, dziwna. Ale zobaczymy w praktyce, może jakoś. W ogóle tamten też był tam Ogre Brute. Też jakoś nie jestem przekonany do tych kart, bo ma tylko jeden więcej ataku niż by miała przeciętna karta, a pięćdziesiąt procent szans, że zaatakuje złego przeciwnika i to jest jakieś takie... Hmm, średnio mi się to podoba. To jest świetna karta dla talii Priesta z mechami, a tak tutaj szału nie ma. Ta karta jest dla talii bestii, hmm, powiedzmy. To też jest właściwie ciekawa karta, bo dwa trzy takie jak um, River Crocolisk, ale ma stealth. Może jakoś ktoś to wykorzysta. W ogóle myślałem ostatnio nad taką talią, która była stworzona z samych e, stealthów, z samych minionów, które mają stealth, dlatego że, czyli są ukryte, dlatego że właśnie teraz jest ich sporo. To jest ciekawa karta, natomiast e, czy będziemy mieli bestię? Hmm. To jest już takie, taki warunek troszeczkę, chyba że rzeczywiście by się stworzyło pod tą talię. Fajnie, chciałbym też zobaczyć talię piratów, tylko szkoda, że to ma cztery życia, to jest tragedia po prostu za pięć many. E, szczerze mówiąc, lepiej było, gdyby to miało, gdyby to było cztery siedem, to by była o wiele, to by była dużo, dużo lepsza karta, nawet gdyby to było cztery sześć moim zdaniem, e, jako pirat po prostu, to już prędzej. To też jest ciekawa karta z Divine Shieldem, natomiast e, czy ja wiem, czy jest e, osiem many warte? Za osiem many możecie zagrać Ragnarosa, za osiem many możecie zagrać... E, co tam jeszcze jest takiego bardzo mocnego, no. Nie wiem, za mniej many możecie zagrać Sylwanę, Kerna, za jeden więcej możecie Serę zagrać. Naprawdę jest dużo, e, moim zdaniem, fajniejszych kart. Natomiast te możecie mieć dwa, więc no powiedzmy. Shield Maiden, moim zdaniem bardzo fajna karta. E, Ship's Cannon, właśnie do piratów. Spider Tank, fajna też mocna karta. Kolejny Mechwarper, e, teraz będzie chyba jeden już na, na Dust. Give your weapon plus three attack, combo give a random friendly minion plus three attack. Ciekawa karta, zobaczymy w akcji, nie wiem jak to będzie się sprawdzało.
Co tutaj dalej mamy? King of Beasts, o mój Boże, jak ja kocham tą kartę. E, trafiłem ją również na arenie i po prostu tak mi się pięknie na Hunterze sprawdzała z bestiami i to na arenie, gdzie wiecie, nie mamy wcale tak dużo bestii. W talii z samych bestii, moim zdaniem ta karta jest prześwietna. E, prześwietna, taki taunt, brakowało moim zdaniem takiego taunta e, Hunterowi, właśnie taki, taki bardziej troszeczkę control deck, żeby troszeczkę zwolnić. Bardzo fajna karta. Może nie jest jakaś overpower czy coś, nie, ona nie jest jakaś taka przemocna, tak mi się wydaje, natomiast po prostu ją lubię, podoba mi się. Boże, ile ja już tych, chyba już kolejna ta. Tron, nic specjalnego, na arenie w ogóle nie wybrałem tego. Kobold Guardian. Ja tak też czytam, dlatego że ja po prostu niektórych kart nie pamiętam też jeszcze, bo to przecież sto dwadzieścia nowych kart, niektórych tam czasami się nawet zdarzy karta, której w ogóle nie widziałem jeszcze. E, ta karta jest moim zdaniem słaba. Okej, no dostajesz Divine Shielda, ale to kosztuje pięć many, a to ma tylko trzy życia, więc długo to chyba nie pożyje, moim zdaniem. No ale zobaczymy, no. Epic Crash. Uh, destroy a minion. If you have a damaged minion, that this costs four less. Oh my god, this card. Ta karta jest e, prześwietna, jest przegenialna. Um, no, ja nawet nie wiem, co jeszcze powiedzieć o tej karcie. Po prostu jest bardzo, do, bardzo, bardzo, bardzo dobra. Za trzy many tak naprawdę możecie kogoś zabić. E, jeśli coś innego wymienicie. E, nie wiem, czy używałbym dwóch, ale jednej sztukę, jedną sztukę bym wypróbował. Do Paladyna na przykład talia z Divine Shieldami też wypróbuję. Kolejny Velen's Chosen, także będzie Dust. Jeszcze pięć pakiecików. Kurczę, no jakaś legendarka by się przydała. No już tak dawno nie miałem legendarki na tym koncie. Uh, Mechbear Cat. Whenever this uh, minion takes damage, add a spare part to your hand. Uh, fajna karta dla mechów, jak najbardziej. Spare party są bardzo ciekawe, także i ten już wcześniej się pojawił, ja o nim nie mówiłem, natomiast uważam, że to jest też bardzo dobra karta. Gdyż po prostu ok, no trzy pięć za cztery many, to są takie powiedzmy przeciętne statystyki, natomiast za każdym razem, gdy rzuci czar, dostaje plus dwa ataku, a czasami na przykład w bardzo wolnych taliach czwarta tura, jeśli zagracie, to, to przeciwnik nie ma jeszcze żadnych stworów, może użyć czaru, coś, no moim zdaniem ciekawa karta, również ją wypróbuję. Micro Machine, fajna do mechów, Scarlet Purifier, fajny przeciwko Death Rattle, właśnie jeśli będzie dużo talii z Death Rattle. Mm. Floating Watcher. Fajna karta w, właśnie z demonami właściwie, bo zagracie to, zagracie Flame Impa i w tym momencie to jest sześć sześć. Także, także nie jest, jest to ciekawa karta, jeśli będziecie tworzyć talię samą z demonami.
Trzeba też coś takiego wypróbować. Gdzie jest moja legendarka? Goddammit, ale Piloted Shredder, świetna karta. Um, też miałem ją na arenie, miałem dwie chyba sztuki i jest bardzo dobra, bo nie dość, że ludzie się męczą, żeby go usunąć, to później jeszcze e, muszą usunąć to, co tam przyzwie. Także jest fajnie. E, chyba że dostaniecie Doomsayera, chociaż czasami nawet Doomsayer może być dobry, jeśli chcecie wyczyścić pole. Nie macie jak. Tak to widzę same powtórki tutaj mi się trafiają, ja nie wiem. E, gdzie są te wszystkie rare'y, gdzie są legendarki i tak dalej. E, nic specjalnego. Resztę też już widzieliśmy. Szału nie ma. I ostatni pack. I jeszcze pod koniec coś wam powiem o dodatku. Bam, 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 bam. A, złoty Masterful Battle, będzie Dust kolejny. Żadnej legendarki niestety mi się nie trafiło na dwadzieścia pakietów. Ja ogólnie mam pecha, powiem wam, jeśli chodzi o pakiety. Ja tak dawno na tym koncie nie miałem legendarki, że to jest niesamowite. Dark Bomb, Make Cat, wszystko właściwie co było wcześniej, może Seal of Light wcześniej nie było. Restore four health to your hero and gain plus two attack this turn. Taka sobie karta, może przeciwko aggro. Natomiast ta karta mi się podoba, ale to będzie Dust, gdyż złota. Szkoda mi po prostu marnować złotej karty, bo daje dużo pyłu, więc wolę ją po prostu zdisenchantować. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, zanim zakończymy ten film, że tydzień przed dodatkiem Blizzard jeszcze dał każdemu wejście darmowe na arenę, na której już tydzień wcześniej przed wypuszczeniem dodatku były karty z Goblins versus. Gnomes. Także jeśli nie wchodziliście, nie wiem, od dwóch tygodni do gry, to wejdźcie sobie, dostaniecie darmowe wejście na arenę, gdzie teraz można z areny dostaje się pakiety z Goblins versus. Gnomes. Natomiast obecnie w momencie, kiedy nagrywam ten film, jest jeszcze błąd, jest jakiś bug i ludziom daje stare pakiety, czasami daje ten nowy, czasami daje stary, natomiast później już to na pewno będą tylko nowe, chyba że Blizzard po prostu coś zmieni. No i oczywiście dostaniecie trzy pakiety za darmo, także e, witam was w nowym dodatku. Fajnie, meta się zmienia, e, od nowa muszę się uczyć gry, bo teraz będę napotykać zupełnie inne rzeczy niż wcześniej. Zobaczymy, jak mi pójdzie znowu na ladderze. E, I napiszcie mi w komentarzach, e, co wy trafiliście w pakietach. Nawet jeśli nie macie golda, nie macie kasy, e, to chociaż z tych trzech pakietów, e, czy dostaliście jakąś legendarkę, jakiegoś rera. E, ja oczywiście mam pecha, dwadzieścia pakietów, żadnej legendarki, ale parę tam było chyba e, epików. E, no i dziękuję bardzo za oglądanie i trzymajcie się, na razie.